Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Dzisiaj taki krótki odcinek o bieżących sprawach, mianowicie chciałbym się co nieco wypowiedzieć o wyrwanej kierownicy w Omodzie 5 w Chińczyku, w chińskim aucie, które gdzieś tam w internecie zalewają te filmy. Teraz cały internet, YouTube, także chciałbym co nieco się wypowiedzieć na ten temat. Gdzieś tam jacyś widzowie też w mailach, ale też w komentarzach ktoś tam pisał, co ja o tym sądzę. Tutaj od razu ponagrywało się masę jakichś filmów, tłumaczeń, ci youtuberzy gdzieś tam jacyś, którzy działają od niedawna, zaczęli, zwąchali, że tak powiem, przy każdym takim temacie gdzieś tam jest większa oglądalność. Ja takich filmów zazwyczaj nie nagrywam praktycznie, bo gdzieś tam się skupiam na gdzieś tam technicznych poradach, samochodach, silnikach i tak dalej. Od razu ponagrywali po kilka filmów nawet. Co wczoraj się pojawiło tych filmów cała masa, przedwczoraj także. O co chodzi z tą kierownicą. Ten samochód Omoda 5 został też już wcześniej, z tego co widziałem, uszkodzony. Być może zadziałały jakieś systemy bezpieczeństwa. Zresztą łamana kolumna kierownicy jest znana gdzieś tam chyba z lat 80., 90. już z tego co pamiętam, to chyba w Tico nawet była. Było to spowodowane tym po prostu, żeby w momencie uderzenia kolumna się przełamywała i nie pogłębiała obrażeń, czy nie przesuwała się w kierunku też kierowcy. Tutaj to też tak wyglądało, jakby to jakieś zabezpieczenie było. Zresztą sam producent napisał, że w momencie przekroczenia siły progowej ustąpiło górne mocowanie wykonane z lekkiego stopu i zintegrowane za pomocą plastikowego wtrysku, pozwalając na przesunięcie całej kolumny. I tutaj jest całe wytłumaczenie, nie potrzeba nagrywać miliona filmów. <clears throat> Ja od razu zresztą, jak zobaczyłem gdzieś tam film przypadkowo przez tych dziennikarzy gdzieś tam nagrany, przez tego dziennikarza, jak właśnie szarpie tę kolumnę i ona wyskoczyła, wyglądało to właśnie jakby zabezpieczenie gdzieś tam, które trzyma tą kolumnę, puściło po prostu od szarpania i samochód przechodzi gdzieś tam testy bezpieczeństwa, tych systemów będzie coraz więcej. Będą też zapewne za niedługo się pojawią takie systemy, gdzie ładunki pirotechniczne będą na przykład odpalać gdzieś tam celowe uszkodzenie danego elementu, powiedzmy, żeby on zwiększył bezpieczeństwo pasażerów. Ja tak sobie myślę, że chyba dziwię się, że jeszcze to nie zostało gdzieś tam zaprojektowane. Być może wiąże się to z tym, że przepisy tego nie dopuszczają, że w momencie na przykład wypadku czołowego fotel kierowcy przesuwa się do tyłu na przykład automatycznie. Oczywiście jeżeli pasażerów z tyłu nie ma, nie? Bo to też później taki przesuwający fotel mógłby uszkodzić też pasażerów z tyłu. Tutaj oczywiście mamy w Omodzie, ja to zatytułowałem ten film Omoda 5, wyrwana kierownica, celowe działanie czy zamierzone, reklama jest, czy to antyreklama. Jeżeli są to systemy bezpieczeństwa, to raczej zadziałało to jako reklama, powiedzmy celowe, zamierzone działanie takiej kolumny po prostu, która miała w ten sposób zadziałać. Oczywiście od razu zostały ponagrywane tam dziesiątki czy setki filmów w internecie jakichś konspiracyjnych, że jedni szkalują tam te chińskie auta, Chińczyków, to jest reklama, drudzy antyreklama samochodów. Ja myślę, że na chińskie auta jest za wcześnie, żeby cokolwiek powiedzieć. Myślę, że potrzeba tutaj 5-10 lat tak naprawdę, jak te auta trafią na rynek używanych samochodów, a nie będzie to tak szybko. Jeżeli ktoś kupił nowy samochód, to ten rynek gdzieś, to samo jest z silnikami, które wady wychodzą dopiero jak prywatni właściciele gdzieś tam tych samochodów rzucają te auta na rynek wtórny. Tych aut jest coraz więcej, to samo będzie z Chińczykami. Tutaj miejcie na uwadze, ja nagram jeszcze film taki, że ja aktualnie testów praktycznie motoryzacyjnych czy samochodów w ogóle nie oglądam, też kanałów praktycznie polskich na YouTubie. Naprodukowało się tych kanałów ostatnio dużo, jest kopii. Ja pamiętam, jak ja zaczynałem nagrywać o silników, teraz ci hejterzy z tych kanałów przychodzą też na mój kanał, gdzieś tam komentować, reklamować swoje kanały. Jak ja nagrywałem ponad 10 lat temu już gdzieś powiedzmy filmy o silnikach, teraz jest multum tych kanałów, kopii. To samo jest to, widzę, że gość też siedzi gdzieś przy stole czy na krześle i wyświetleń ma dużo więcej, nie wiem jakim cudem w ogóle tak naprawdę, bo gada właściwie nic ciekawego na tym kanale, tam też tam nie ma praktycznie i gada też o autach czy coś i kanał otwarty gdzieś tam rok czy 2 lata temu i nagle ma wyświetleń po kilka tysięcy powiedzmy, czy kilkadziesiąt nawet na niektórych filmach. I to jest sztuczna reklama takich kanałów. Te kanały są tworzone też przez agencje reklamowe, gdzieś tam przez reklamowane na siłę na różnych portalach. Ja widzę to, jak te filmy są udostępniane tutaj mojego kanału.
Praktycznie gdzieś tam są też, jest sporo filmów udostępnianych oczywiście na forach, ale gdzieś przy takiej ilości filmów to ja tak naprawdę tych wyświetleń powinienem mieć, czy subskrypcji znacząco, znacząco więcej. Ludzie by chcieli darmową wiedzę, tak jak ktoś tam w komentarzu kiedyś napisał. Oczywiście te komentarze tych hejterów w ogóle się nie pokazują na kanale tak naprawdę. Możecie sobie darować nawet komentowanie gdzieś tam, które swoich jakichś mądrości tak naprawdę, bo i tak ten komentarz się nie pojawi, powiedzmy, który wyzywa czy to mnie, czy to użytkowników innych na kanale. Tutaj z tą Omodą jest podobnie, ludzie nagrywają te filmy, bo popularność jest tematu, no to nagrywa się film za filmem. Dzisiaj, jutro nagram, w kółko to samo będę opowiadał o Omodzie, żeby zdobyć gdzieś tam wyświetlenia, żeby zarobić jakieś złotówki, grosze powiedzmy i za wielkiego eksperta się uważać powiedzmy. Tutaj sam producent podkreślił, że jest to związane oczywiście z systemami bezpieczeństwa, biorąc pod uwagę, że to auto było też uszkodzone wcześniej, z tego co widziałem na filmie, przerysowane bok, to równie dobrze te zabezpieczenia wszystkie mogły zadziałać tak naprawdę automatycznie. Też nikt tam nie ma dokumentacji technicznej, jak to wszystko ma działać przy zderzeniach. Trzeba byłoby mieć dokumentację techniczną producenta, żeby się dokładnie wypowiedzieć, ale tak jak producent powiedział, że było to celowe działanie po prostu, bo kolumna ma się złamać i nie powodować uszkodzeń kierowcy. No i to by było na tyle w takim krótkim odcinku o Omodzie 5, wyrwanej kierownicy, reklamie, antyreklamie Chińczyków, czy powiedzmy celowe, zamierzone działanie systemów bezpieczeństwa i takie to jest po prostu na 99,9%. Pewnie w większości marek w momencie też uderzeń, czy powiedzmy tutaj jeszcze dochodzi kwestia, że przy odblokowanej kierownicy to też jak ktoś ma dużo siły, to jest w stanie wszystko wyrwać praktycznie, bo to jest wszystko dzisiaj zrobione z takich tworzyw, w ogóle samochody, że wszystko z plastiku zrobione, powiedzmy, wcale się nie dziwię, że też to tak to zadziałało. To było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia do następnego odcinka. Pozdrawiam.